Ło! W tamtym tygodniu tyle się działo, że nic nie powiedzieć to grzech. Pierwsze, co ciągnie się za nami już od 2 tygodni. Rosyjskie drony, a dokładniej rzekomy dron, który okazał się być polską rakietą. Ja rozumiem, że w takiej akcji może dojść do wypadku i rakieta też może zawieść. Nie rozumiem natomiast tego, że rząd Tuska chciał za wszelką cenę to zataić, kłamał na ten temat. Problemem Tuska i jego ekipy jest niezdolność do przewidywania konsekwencji swoich działań. Oni coś mówią i nie myślą, co się po tym stanie. Co może pójść nie tak. Przeprowadzimy teraz małą rekonstrukcję. Rekonstruując sytuację z centrum dowodzenia Platformy sprzed kilku dni. W moim przekonaniu to wyglądało tak. Kurde, lipa. F-16 walnęło rakietą w polski dom. Mam świetny pomysł. Powiemy, że to rosyjski dron i będzie super news. Ty, ale ktoś może sprawdzić, czy ten dron to był dron, czy rakieta. Nie sprawdzi, no co ty. No i sprawdził. A rząd wyszedł na bandę kłamców. Ale przypomnijmy sobie sytuację z centrum dowodzenia Platformy z kampanii Trzaskowskiego. Kurde, Rafał chodził na te marsze równości i promuje Zielony Ład, a ludzie tego nie lubią. Mam świetny pomysł. Powiemy, że chodzi, ale na marsze niepodległości. A Zielonego Ładu to już w ogóle nie ma. Ty, ale ktoś może sprawdzić, na który marsz on chodził. Nie sprawdzi, no co ty. No i sprawdził. A Tusk w Polsacie z Murańskim pod nazwiskiem? Kurde, ten człowiek, co się zgłosił z hakami na Nawrockiego, to jest patus z internetu, freak fighter i notoryczny kłamca. Mam świetny pomysł, powiemy, że to jest aktor w niedużych rolach i zawodnik MMA. Ty, ale jak ktoś sprawdzi, że to patus z internetu? Nie sprawdzi, no co ty. No i sprawdził. Widzicie, raz za razem pokazuje to po pierwsze notoryczne kłamstwa Platformy. Oni bardzo lubią kłamać, robią to cały czas, już od lat 90. A po drugie to, że te konsekwencje tych kłamstw są nie do przewidzenia przez Tuska i jego ekipę. Traci on umiejętności strategiczne i przez to Platforma z nim u steru osiada na mieliźnie politycznych wód. Dlatego Tuskowi prawie nikt w Polsce nie ufa, dlatego ludzie nie ufają nikomu, kto z Tuskiem prowadzi politykę. Przejdźmy dalej. W Wielkiej Brytanii biorą przykład z Konfederacji. Bo jak dobrze wszyscy pamiętamy, w lipcu Konfederacja zorganizowała akcję Stop Migracji, gdzie zorganizowaliśmy protesty w 100 miastach w Polsce. I Brytyjczycy też chcieli mieć swój protest, bo u nich sytuacja migracyjna jest w naprawdę opłakanym stanie, tam jest tragedia. Więc zorganizowali jeden, ale duży.
I to jest bardzo dobra wiadomość. Lepiej późno niż wcale. 10 września, niestety, przeprowadzono udany zamach na prawicowego aktywistę politycznego, mistrza debaty, Charliego Kirka. Ja bardzo lubiłem jego materiały, to jakim był człowiekiem. Jego debaty były przepełnione taką błyskotliwością. Naprawdę, naprawdę świetny człowiek. To był okropny moment dla całego prawicowego świata. Natomiast wiecie, kto stał za tym zabójstwem? Zabójstwem męża i ojca dwójki dzieci? No oczywiście, że człowiek powiązany z Antifą. Kto mógł stać za zabiciem człowieka, za jego poglądy, jak nie fanatyczna lewicowa organizacja, której odnogi w Polsce na przykład uczestniczyły w nielegalnym przerzucaniu migrantów, czy umieszczały prowokatorów na przykład strajkach za wprowadzeniem aborcji. Stany Zjednoczone już uznały tą grupę grup tak naprawdę, za organizacje terrorystyczne. Co powinno się stać moim zdaniem już dawno temu, ponieważ ci ludzie zaślepieni lewicową ideologią zagrażają zdrowiu i życiu wszystkich wokół. No i we wtorek mieliśmy pierwszą wizytę prezydenta Nawrockiego w Niemczech i we Francji. W szczególności w Niemczech poruszył on bardzo ciekawy temat, który wałkowany jest od lat. Reparacje, bo o to upomniał się Nawrocki. Polska chce lub nie chce, w zależności od aktualnej władzy. W tym momencie Polska i chce, i nie chce, ponieważ Tusk oświadczył, że temat reparacji jest zakończony. A Nawrocki pojechał osobiście do Berlina, żeby przypomnieć Niemcom, że nam wiszą. To jest w sumie jedna z niewielu różnic pomiędzy rządami PiSu i PO. Jak PiS jest u władzy, to chcemy reparacje. Jak Platforma, to nie chcemy. I tak w kółko. Poza tym i jedni, i drudzy to są socjaliści, którzy chcą rządzić, żeby realizować swoje interesy. No ale tam. Natomiast nie możemy zapominać, że Niemcy w żaden sposób nie spłaciły swojego długu narodowi polskiemu za wyrządzone nam krzywdy. I moim zdaniem ten temat nie jest zakończony, tak jak twierdzi to proniemiecki aktualny premier Polski.